Witam was w drugim odcinku z The Foresta. I tak jak mówiłem, robimy dzisiaj właśnie tą platformę. Czy to jest to, co właśnie o tym, to jest właśnie to, o czym myślę? Zróbmy to tak, tak, to jest to, dobra. Zróbmy na trzy długości. Tak o. Teraz, żeby to równe było. Tak jest równo, dobra. Tak. Wait. To jest równe, ok. Jest równe? Muszę sprawdzić. Jest pięknie, pięknie równe, dobra. Teraz dotąd. Wszystko pięknie chyba. No, ładnie jest. Tylko musimy kupę drzewa narąbać teraz, nie? Ja sobie zjem jakiegoś batonika, bo energii nie mam i muszę wypić coś, dobra. Zetniemy już te drzewo, bo ono tak i tak stoi, tak przeszkadzająco strasznie. Ciężko będzie, bo ten ich szopa przeszkadza tutaj. Ale długo ścina to siekiera, nie? Dobra. O nie, nie w tą stronę poleciało. Co chciałem. No nic, trochę pobiegamy z tymi kłodami. Dobra, już myślałem, że budować nie mogę, nie? Co ja podniosłem? Nie zdążyłem zobaczyć nawet. Gdzie mam wejść, żeby to budować? Co jest? To jest w ogóle równe? Jest, dobra. Halo? To było. Dobra. Już wiem, w którym miejscu kłaść. Zrobię z tą siekierę swojej roboty własnej. Git. Ona chyba szybciej ścina. Może nie szybciej... Może wolniej się ten bije, ale na pewno więcej zadaje wtedy drzewa, nie?
Dobra. Zetnę już w sumie większość tych drzew tutaj, bo... O, dużo drzew pójdzie, no. Co to spadło? Patyki? Wydaje mi się, że ta siekiera więcej energii zużywa. Chyba zacznę bić tą początkową z powrotem, bo... Czemu przestaje bić? Przyklikać, dobra. A to będzie ładna budowla, nie? Mam nadzieję przynajmniej taką. Zając, dobra. Myślałem, że te palanty przyszły. Trochę to ściem. Już się noc robi powoli. Trochę lipa. Dobra, poznaśmy te kłody. Ja chcę na pewno jeszcze... Ej, zając się zbagował. Trzeba go upolować. No i to było z jego polowania. Chcę sanki sobie zrobić na pewno, żeby móc te drewno wozić. Ale sporo patyków pójdzie, no ale trudno. I się robi już ta noc niestety, nie? Muszę patyków skołować więcej skądś. Dobrze, ich tu jest pełno w sumie. Okej. Niestety jest ta noc, nie? Już powoli. Tutaj mamy blisko do jaskini. Na tej polance za mną. Właśnie tu o. Gdzie tu drzew nie ma, nie? Tu jest gdzieś jaskinia. A to już nie widać, bo ciemno jest, nie?
No i jest noc totalna. Mogę spać? Jeszcze nie mogę. Ja tu nic nie widzę. Moje kłody gdzieś są tu? Pozwólcie mi spać. Jedna patyka brakuje. Czego znajdę tak po ciemku w ogóle? Coś jest. Co z tymi walizkami? Czemu one skaczą? Ejku, a ta gra jest po ciemku. Creepy, nie? Tego jednego patyka mi brakuje, nie? Nic, ja idę spać. Bo to jest masakra, nie? Kurde, ciężko jest upolować te szczury. Ty, może jakąś klatkę zrobimy. A to patyków nie mam i tak. Na co wydawać? Znaczy mam właśnie na co wydawać. Pić nam się chce. Ognisko muszę zrobić na pewno jakieś. Zaraz podejdziemy i tam zrobimy ognisko. Tylko. Albo w sumie teraz zrobimy. Po drodze z kłodami. Może tam ptaki się tu zletują. Będzie można nieskończoność strzał sobie robić. Co to było? Sarna? Mam nadzieję, że to sarna była. To było takie głośniejsze tupanie, nie? To albo sarna, albo te mędy przyszły. Ciekawe, czy to mi się uwędziło już. No i zając fajnie sobie czeka. Zejdźmy jak się najbliżej da. Tylko trafi. No teraz go nie trafię, bo uciekł. To jakiegoś innego trzeba upolować. To jest dolar. Znowu. O. Tam jest jaszczurka. Ona ucieka, nie wiem czemu. Się nawet nie wie, że ją gonię. Tu jest szczurka. Trafiłem. Teraz trafiłem.
Witam was po krótkim cięciu. Musiałem na chwilę przerwać rozgrywkę. Ale już wszystko kontynuujemy, nie? Kontynuujemy. Oj, zając tutaj kolejny. Tak, to jest zając. Tego muszę upolować. Nie, ja tego zająca chyba nigdy nie upoluję, nie? Zawsze uciekają. Mędy. Tu wiatr. Zaktualizowano listę rzeczy do zrobienia? Sam coś odkryłem, czy jak? U, skrzypło drzewo, myślę, że to jakiś kanibal potężny idzie, nie? Muszę coś zjeść i się czegoś napić, ale ja nie mam czego się napić. Znaczy mam, ale nie chciałbym to marnować, nie? Sobie zjeść mogę. Ja dwa mięsa położyłem tu przez przypadek. Trudno. Dobra, zbrojkę nałożyłem na siebie jakąś. Kolejny zając uciekł. Jeszcze raz spróbuję nabrać wodę stąd. Ej, dało się. Da się, uff. Jesteśmy ocaleni, nie? Jak to mogę tu położyć? To co to jest? Ej, zając mi się tu wpadł w ognicho. I upiekł. <laughs> Robiście. Ale jak on to... O, dobra. Mam nadzieję, że garnek nie jest pusty.
Mogę ugotować coś, więc nie jest puste, okej. Poweźmy sobie mięsko z zająca tutaj. Dobra. Wiecie co? Kończymy może już ten odcinek. Ja dokończę tą strukturę poza odcinkiem. I zaczniemy robić coś innego. Więc żegnam już was. Pa, pa.